Jest to film o pętli. Ale nie takiej pętli wokół szyi, tylko pętli, którą zatacza życie. Dziś jest dzień 20 czerwca. Pochmurnie i pada. Zresztą jak zawsze w Szkocji, w tym kraju czasami pada. Często pada. Nawet bardzo często. Tak często, że zacząłem to śledzić w swoim dzienniku. Dziś padało. Przypomina mi się wtedy od razu scena z Forresta Gumpa, w której opowiada on, jak będąc w Wietnamie potrafił rozpoznać wszystkie rodzaje deszczu. Jednak to nie jest film o deszczu. Bardziej o przemijaniu, starzeniu się. Bardziej o tobie i mnie. Czy macie czasami wrażenie, że każdego dnia robicie rzeczy pozbawione większego sensu? Rzeczy, które nie dają wam radości. Nie zbliżają was nawet o krok do lepszego jutra? Nowy serial, nowa gra, kolejny mecz rankingowy, czy ostatni filmik na Instagramie. I tak każdego dnia, raz za razem, dzień za dniem, a zegar tyka. Mina minuta, godzina. Niepowtarzalna godzina, która mogła coś zmienić. Jednak wyrabiasz sobie rutyny, które spajają twoje nic nieznaczące nawyki. Życie ucieka. Kolejny dzień, kolejny wieczór, kolejny papieros i kolejny weekend, który kończy się kolejnym kacem moralnym bądź fizycznym. Nie zrobiłeś nic, by coś zmienić. Znów idziesz do pracy, w której znowu widzisz tych samych ludzi. Bez zmian, tak samo denerwujący. Śpisz, wstajesz, pracujesz. Śpisz, wstajesz, pracujesz. Weekend, rutyna, alkohol. W końcu pomaga się rozluźnić, bądź zapomnieć. I tak każdego dnia. A czasami trafi się urlop. Nabierasz wtedy oddech i od nowa. A co jeśli istnieje życie poza pętlą? Ile to ja już mam lat? 30? Czuję, że jeśli dziś nie zareaguję, to za moment minie kolejne 10 lat, a potem kolejne. Jestem przekonany, że istnieje życie poza pętlą. A może to już dziś? Czas wziąć sprawy w swoje ręce i wsiąść za stery tego pojazdu zwanego życiem i zmienić jego kierunek na taki, który pozwoli czuć, oddychać, pozwoli żyć. Musimy zacząć żyć. Jest później, niż nam się wydaje.